Witamy wszystkich serdecznie.
Wszyscy wiemy, jak ważne jest pomaganie, dlatego z ogromną radością przyjęliśmy nominację.
Dziękujemy zespołu, zespołowi szkolno-przedszkolnemu w Pobiednej za tę nominację i przystępujemy do wykonania zadania.
Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć! Brawo!
To się zabiegamy do naszych. Zadanie wykonane, zadyszka jest, a nominujemy następujące instytucje. Urząd Miasta w Świeradowie Zdroju, Biblioteka Publiczna Izerka, Miejskie Centrum Kultury Stacja Kultury, Hotel Medical Spa Malinowy Dwór i Hotel Buczyński Medical and Spa.
Świeradów Zdrój, pozdrawiam wszystkich!